Opowiem Ci interesującą historię o ajurwedyjskim guru, który nauczał prostego, ale potężnego sekretu: jak pić wodę w odpowiedni sposób. Czasami myślimy, że picie wody to coś automatycznego, bez większego znaczenia, ale prawda jest taka, że jeśli nauczymy się korzystać z wody na naszą korzyść, możemy uniknąć wielu problemów zdrowotnych, takich jak bóle ciała, problemy trawienne, a nawet to niekończące się zmęczenie. Woda, która wydaje się tak prosta, jest w rzeczywistości prawdziwym cudem dla naszego ciała. Oczyszcza toksyny, pomaga regulować naszą wagę i utrzymuje wszystko w idealnej harmonii. Ale aby to wszystko się działo, nie wystarczy tylko pić wodę w dowolny sposób. Trzeba wiedzieć, kiedy, ile i jak pić, aby maksymalnie skorzystać z jej dobrodziejstw. Wyobraź sobie, odżywiasz się zdrowo, jesz owoce, warzywa, wszystko zgodnie z zasadami, ale jeśli nie wiesz, jak prawidłowo pić wodę, twoje ciało może nie czerpać wszystkich korzyści z tych pokarmów. Może to prowadzić do zaparć, wzdęć, problemów z wątrobą, uczucia osłabienia, zmęczenia, kamieni nerkowych, a nawet obniżenia odporności. Co więcej, skóra może cierpieć, stając się sucha, popłamiona, z trądzikiem i zaskórnikami. Możemy odczuwać bóle stawów, gromadzić tłuszcz w niepożądanych miejscach, mieć bóle głowy, zawroty głowy, trudności z przybieraniem lub utratą wagi, wypadanie włosów, a nawet problemy ze snem. Wszystko to z powodu nieprawidłowego picia wody. Dlatego w dzisiejszym filmie odkryjemy razem, dlaczego woda jest tak ważna dla naszego zdrowia i jak działa w naszym ciele. Pokażę Ci, ile wody powinniśmy pić każdego dnia i jak rozpoznać sygnały, które nasze ciało wysyła, gdy potrzebuje więcej wody. I to nie wszystko. Dowiemy się także, czy lepiej pić wodę zimną czy ciepłą oraz ile szklanek powinniśmy pić na raz. Wyobraź sobie teraz prosty scenariusz, jak małą wioskę, gdzie guru z długą brodą, z aurą mądrości, uczy ludzi, jak prawidłowo pić wodę. Opowiadał, że choć jest to coś tak powszechnego, nieprawidłowe picie wody może powodować poważne problemy zdrowotne. Podczas jednej z jego nauk ciekawski młodzieniec wstał i zapytał, jak coś tak istotnego jak woda może powodować choroby. Guru, z całą spokojem, wyjaśnił, że chociaż nikt nie choruje tylko z powodu picia wody, picie w sposób niewłaściwy może rzeczywiście prowadzić do wielu problemów zdrowotnych, zanim to zauważymy.
Ze swoim spokojnym głosem guru podzielił się kilkoma prostymi, ale potężnymi zasadami dotyczącymi spożycia wody. Sugerował, aby wszyscy w wiosce wypróbowali te praktyki przez zaledwie 12 dni i obserwowali, jak ich ciała stają się lżejsze i zdrowsze. Wyjaśnił, że nasze ciało składa się w około 60% do 70% z wody, a ta woda jest wykorzystywana przez prawie wszystkie nasze narządy wewnętrzne, takie jak nerki, wątroba, płuca i cały układ trawienny. Co więcej, woda jest niezbędna do utrzymania komórek przy życiu i prawidłowego funkcjonowania. Wiedza o odpowiedniej ilości wody do picia każdego dnia jest kluczowa, zarówno aby jej nie brakowało, jak i aby nie przesadzić. Niektóre sygnały, że potrzebujemy więcej wody, to żółtawa mocz, problemy trawienne i mniej elastyczna skóra. Wyobraź sobie, że uczysz się cennego sekretu, jak pić wodę we właściwy sposób. Jeśli nie zaczniesz robić tego poprawnie od wczesnych lat, możesz w przyszłości napotkać poważniejsze problemy zdrowotne. Dlatego kluczowe jest, aby wiedzieć, jaka ilość wody jest codziennie potrzebna Twojemu ciału. Guru powiedział nam, że zrozumienie, ile wody powinniśmy pić, to dopiero początek. Wyjaśnił również, że temperatura wody ma znaczenie. Może być zimna, ciepła lub naturalna. Nawet bez kalorii. Woda jest niesamowita do nawilżenia ciała, eliminowania toksyn, rozświetlania skóry, poprawy umysłu, wspomagania trawienia, wyostrzania wzroku, wzmacniania kości i sprawiania, że prawie wszystkie organy działają lepiej. Mówił, że podczas gdy możesz spędzić trochę czasu bez herbaty, nie możesz przeżyć wielu dni bez wody. Nasze ciało traci około 2 litrów wody dziennie, czy to poprzez oddawanie moczu, czy przez oddychanie. Dlatego musimy uzupełniać tę wodę. Średnio zaleca się picie od 2,5 do 3 litrów wody dziennie, co odpowiada około 10 do 12 szklanek. W letnim upale, gdy bardziej się pocimy, ilość ta powinna wzrosnąć. A jeśli uprawiasz ćwiczenia, również powinieneś pić więcej wody, aby uzupełnić to, co tracisz wraz z potem. Ale co się dzieje, jeśli pijesz wodę w nadmiarze? Chociaż jest to rzadkie, picie zbyt dużej ilości wody może przeciążyć twoje nerki, a nawet zmniejszyć poziom sodu we krwi. Dzieje się to zazwyczaj wtedy, gdy ktoś pije 5 lub 6 litrów wody naraz. Ponadto, picie zbyt szybko może sprawić, że ciało nie przefiltruje wszystkiego prawidłowo, eliminując wodę, nie korzystając w pełni z jej zalet. Guru zasugerował, abyś pił wodę na siedząco i powoli. Kiedy pijesz wodę powoli i trzymasz ją w ustach przez kilka sekund przed połknięciem, ślina, która jest zasadowa, miesza się z wodą. To zmniejsza kwasowość ciała i poprawia trawienie. Picie wody zbyt szybko lub na stojąco może utrudniać filtrowanie przez nerki i nawet przynieść powietrze wraz z wodą, co w przyszłości może powodować bóle stawów. Dodatkowo ważne jest, aby pić tylko tyle wody, ile twoje ciało naprawdę potrzebuje, podążając za swoim pragnieniem. Unikanie picia dużych ilości wody naraz jest kluczowe, aby nie przeciążyć nerek i zapewnić prawidłowe filtrowanie wody. Jeśli chodzi o temperaturę wody, guru wspomniał, że bardzo zimna woda, prosto z lodówki, sprawia, że ciało musi zużyć energię, aby ją ogrzać, co może spowolnić trawienie i powodować zaparcia. Dlatego najlepiej jest pić wodę w temperaturze pokojowej lub lekko ciepłą, aby ciało mogło jej natychmiast użyć, pomagając w trawieniu i utrzymując zdrowy żołądek. Porozmawiajmy teraz o najlepszym czasie na picie wody i kiedy lepiej tego unikać. Wiele osób popełnia błędy w tej kwestii, co może prowadzić do problemów zdrowotnych, jeśli nie będziemy ostrożni. Zobaczmy, jak i kiedy najlepiej pić wodę. Przed posiłkami, w ich trakcie czy po. Jest całkowicie akceptowalne, aby wziąć mały łyk wody przed jedzeniem. Pomaga to zmiękczyć jedzenie i może nawet zapobiec czkawce. Ale uwaga! Picie pełnej szklanki wody przed posiłkami może zaszkodzić trawieniu. Kiedy napełniasz żołądek zbyt dużą ilością wody, jedzenie staje się rozcieńczone, a sok żołądkowy nie może prawidłowo wykonać swojej pracy, co spowalnia trawienie. Najlepiej poczekać od 30 minut do godziny po jedzeniu, aby napić się wody. Dzięki temu twój żołądek ma czas na efektywne strawienie jedzenia. Przed posiłkiem możesz wypić trochę wody na około godzinę wcześniej, aby przygotować ciało bez nadmiernego napełniania żołądka. Unikaj także picia dużej ilości wody przed snem lub zaraz po przebudzeniu. W ciągu dnia woda jest świetna dla ciała, ale w nocy jest inaczej. Kiedy śpisz, ciało działa wolniej, a woda może nie być wykorzystywana tak, jak powinna, co może powodować dyskomfort. Ponadto picie dużej ilości wody przed snem może sprawić, że będziesz musiał wielokrotnie wstawać, aby pójść do łazienki, co zakłóca twój odpoczynek. W ciągu dnia utrzymuj odpowiednie nawodnienie, ale unikaj przesady wieczorem. Jeśli zauważysz, że twoja uryna jest jasna, To znak, że twoje ciało ma wystarczającą ilość wody. Po skorzystaniu z łazienki odczekaj około 15 do 20 minut, zanim napijesz się więcej wody. To daje czas nerkom na odpoczynek i zapobiega częstym wizytom w łazience. Dobrym pomysłem jest także unikanie picia wody bezpośrednio po spożyciu owoców, takich jak banan, arbuz, pomarańcza, winogrona czy wiśnie. Picie wody zaraz po ich zjedzeniu może sprawić, że owoce będą ciężkie w żołądku, spowolnić trawienie, a u niektórych osób nawet powodować dyskomfort, jak przeziębienie. To samo dotyczy gorących napojów, takich jak herbata, kawa i zupy, które mogą zaszkodzić zębom i dziąsłom, jeśli są spożywane w nadmiarze. Jeśli chodzi o odpowiedni moment na picie wody i jak to robić najlepiej, pomyśl o swoim żołądku jako talerzu, który musi być czysty przed przyjęciem jedzenia. Picie wody zaraz po przebudzeniu, na pusty żołądek, to świetny sposób na rozpoczęcie dnia. Pomaga to oczyścić toksyny nagromadzone przez noc. Spróbuj wypić jedną lub dwie szklanki wody zaraz po przebudzeniu i odczekaj około godziny przed zjedzeniem śniadania. W ciągu dnia dobrze jest pić wodę godzinę po każdym posiłku i godzinę przed kolejnym. To pomaga Twojemu ciału przetwarzać jedzenie i utrzymywać nawodnienie na odpowiednim poziomie. Wieczorem lepiej jest ograniczyć ilość wody. Po kolacji, zamiast wody, możesz wybrać szklankę mleka po upływie godziny. Mleko nie tylko dostarcza energii stopniowo, ale także zawiera aminokwasy, które pomagają się zrelaksować i poprawić sen. Odczekaj około godziny na picie wody przed i po posiłkach. To pomaga rozłożyć spożycie wody w ciągu dnia, zapewniając, że pijesz od 2 do 3 litrów, co jest świetne dla Twojego ciała. Jeśli jesteś narażony na słońce, biegasz lub ćwiczysz, kontynuuj picie wody, ale w małych ilościach. Unikaj picia pełnej szklanki naraz, ponieważ Twoje ciało będzie bardziej rozgrzane i może to nie być idealne. Podczas ćwiczeń pij małe łyki lub 1/4 szklanki naraz. Po ćwiczeniach odczekaj około godziny przed wypiciem pełnej szklanki wody. Picie wody we właściwy sposób jest kluczowe dla utrzymania prawidłowego funkcjonowania układu trawiennego. Kiedy układ trawienny działa sprawnie, łatwiej jest kontrolować wagę, niezależnie od tego, czy chcesz przybrać na wadze, czy ją stracić. Jeśli będziesz przestrzegać tych wskazówek przez 12 dni, zauważysz znaczną poprawę swojego zdrowia. Teraz zagłębimy się w porady renomowanego guru Ajurwedy, specjalisty od przywracania zdrowia i energii ciała. Wszyscy chcemy czuć się dobrze, być zdrowi i pełni życia, prawda? Jednak stres i smutek mogą sprawić, że osoba mająca 25 lat wygląda na 50.
A dla tych, którzy mają już 50 lat, to może być jeszcze większe wyzwanie. Opowiem Ci o 4 owocach, które są prawdziwymi skarbami natury, pomagającymi zachować energię, zdrowie i młodość, nawet gdy czas mija. Natura jest hojna i oferuje nam pokarmy, które, spożywane regularnie, mogą zapobiec wielu problemom zdrowotnym. Jednak często wybieramy drogie leki, które mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Jeśli chcesz zachować młodość i zdrowie, zostań ze mną do końca i podziel się tymi wskazówkami ze swoją rodziną. Wyobraź sobie mądrego guru Ajurwedy, odpoczywającego w cieniu drzewa w małej wiosce po długiej podróży. Jego uczniowie byli przy nim, a wkrótce wokół zebrał się tłum ciekawych ludzi. Wszyscy byli chętni, by usłyszeć jego słowa i kłaniali się z szacunkiem, pokazując, jak bardzo cenią jego mądrość. Wśród zebranych wyróżniał się starszy mężczyzna. Podszedł bliżej i powiedział: Maharadżo, mam zaledwie 40 lat, ale czuję się tak zmęczony, że ledwo mogę pracować. Moje nogi wydają się nie mieć siły, a nawet krótki spacer to wyzwanie. Próbowałem wszystkiego, ale nic nie pomogło. Czuję, że jeśli tak dalej pójdzie, nie pożyję długo. W tym samym czasie podszedł młody człowiek, który, choć miał 25 lat, wyglądał na starszego. Pochylił się i powiedział: Maharadżo, mimo że mam tylko 25 lat, moja twarz jest pełna zmarszczek, a moja energia szybko się wyczerpuje. Po niewielkiej pracy jestem wyczerpany i bez chęci do życia. Potrzebuję prostego i dostępnego rozwiązania, aby poprawić swoje zdrowie. Guru, z łagodnym uśmiechem, odpowiedział: Mam rozwiązanie na wszystkie te problemy. Nie będzie to kosztować wiele i nie wyrządzi wam żadnej krzywdy. Wszyscy wokół ożywili się i poprosili, aby zdradził swój sekret. Wtedy guru ujawnił, że są 4 owoce, które każdy powinien włączyć do diety, zwłaszcza po 50. roku życia. Obiecał, że spożywając te owoce codziennie, można uniknąć chorób i czuć się młodo i silnie. Polkano owoce to papaja, cytryna, jabłko i rodzynki. Guru zaczął wyjaśniać każdą z owoców. Najpierw papaja. Jest jak dar natury, pełna witamin, minerałów i błonnika. Zawiera witaminę C, witaminę A i wiele innych ważnych składników odżywczych. W miarę jak się starzejemy, nasz układ trawienny może nie działać tak dobrze, ale papaja pomaga dzięki enzymowi zwanemu papainą, który poprawia trawienie i wchłanianie składników odżywczych.
Papaja jest doskonała dla trawienia i zawiera witaminy A, B, C i D, a także fosfor, potas i przeciwutleniacze. Regularne spożywanie papai wzmacnia układ odpornościowy, który z wiekiem może się osłabiać. Witamina C zwalcza infekcje i alergie, co jest niezbędne dla osób starszych, podczas gdy witamina A utrzymuje zdrową skórę i oczy. Ponadto papaja jest bogata w wapń, który jest niezbędny do tworzenia krwi i innych funkcji organizmu. Spożywanie papai regularnie pomaga zachować młodą i piękną skórę, a obecny w niej likopen może zmniejszyć ryzyko raka, co jest szczególnie przydatne dla osób poddawanych leczeniu. Przejdźmy teraz do jabłka i dowiedzmy się, jak może być Twoim sprzymierzeńcem w dążeniu do zdrowego życia. Wyobraź sobie, że masz prosty sekret, który pozwala utrzymać Twoje ciało w doskonałym stanie i unikać częstych wizyt u lekarza. Tym sekretem jest jabłko. Spożywanie jednego jabłka dziennie może czynić cuda dla Twojego zdrowia, zwłaszcza jeśli masz już ponad 50 lat. Ten owoc jest prawdziwym darem natury, pełnym błonnika, witamin i składników odżywczych, które są korzystne dla serca. Jabłko jest bogatym źródłem błonnika rozpuszczalnego, który pomaga kontrolować poziom cholesterolu. Utrzymanie cholesterolu pod kontrolą jest kluczowe dla zapobiegania problemom z sercem. W miarę jak się starzejemy, ryzyko chorób serca rośnie, ale włączenie jabłka do codziennej diety może pomóc w utrzymaniu zdrowego i sprawnie funkcjonującego serca. Oprócz dbania o Twoje serce, jabłko może być sprzymierzeńcem w utrzymaniu wagi. Z czasem nasz metabolizm ma tendencję do spowalniania, a kontrolowanie wagi może stać się wyzwaniem. Jabłko ma mało kalorii i jest bogate w błonnik, co oznacza, że pomaga Ci czuć się sytym przez dłuższy czas, dostarczając energii na cały dzień bez dodawania zbędnych kalorii. Błonnik w jabłku pomaga również regulować poziom cukru we krwi i poprawia trawienie, łagodząc problemy takie jak zaparcia. Jabłko jest doskonałym źródłem witaminy C, która wzmacnia układ odpornościowy i chroni Twoje ciało przed chorobami. Jest również korzystne dla skóry i włosów, pomagając Ci starzeć się z zdrowiem i witalnością. Teraz przyjrzyjmy się rodzynkom, kolejnemu potężnemu owocowi. Te małe suszone winogrona są pełne żelaza i przeciwutleniaczy, co przynosi wiele korzyści, zwłaszcza dla osób starszych. W miarę jak się starzejemy, nasze kości mogą się osłabiać, zwiększając ryzyko osteoporozy. Rodzynki są bogate w bor i wapń, które są niezbędnymi składnikami odżywczymi dla utrzymania mocnych kości. Codzienne spożywanie rodzynek może pomóc wzmocnić kości i jest również doskonałe dla układu trawiennego.
Błonnik zawarty w rodzynkach pomaga utrzymać prawidłowe funkcjonowanie jelit i zapobiegać zaparciom, co jest częstym problemem w miarę starzenia się układu trawiennego. Ponadto rodzynki są doskonałe w walce z zaparciami i dostarczają organizmowi zastrzyk energii dzięki naturalnym cukrom. Może to być szczególnie przydatne, gdy energia zaczyna spadać wraz z wiekiem. Jednakże, jeśli masz cukrzycę, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem przed dodaniem rodzynek do swojej diety, ponieważ naturalne cukry zawarte w rodzynkach mogą wpływać na poziom cukru we krwi. Mimo to, rodzynki są bardzo korzystne dla serca. Pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu i zwiększyć poziom dobrego cholesterolu, co może zmniejszyć ryzyko problemów sercowych. Rodzynki również pomagają obniżyć poziom trójglicerydów, co przyczynia się do zapobiegania udarom i zawałom serca. Rodzynki są prawdziwymi sprzymierzeńcami w ochronie przed chorobami, a ja powiem Ci dlaczego. Są one pełne przeciwutleniaczy, które działają jak tarcze, chroniące Twoje ciało przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki. Kiedy jesz rodzynki namoczone w wodzie, te przeciwutleniacze są szybko uwalniane, pomagając Ci chronić się przed poważnymi chorobami, takimi jak rak. Ponadto błonnik zawarty w rodzynkach jest mistrzem w utrzymywaniu naczyń krwionośnych w czystości. Pomaga zapobiegać ich zatykaniu, utrzymując ciśnienie krwi pod kontrolą i zmniejszając ryzyko nadciśnienia. I to jeszcze nie wszystko. Rodzynki zawierają potas, który jest niezbędnym minerałem pomagającym regulować ciśnienie krwi, zapewniając, że Twoje ciało pozostaje zrównoważone i zdrowe. Teraz porozmawiajmy o cytrynie, która jest prawdziwym bohaterem, jeśli chodzi o zdrowie. Jest ona pełna witaminy C i flawonoidów, które są substancjami robiącymi cuda dla Twojego układu odpornościowego. W miarę jak się starzejemy, nasza odporność może osłabnąć i wtedy cytryna wchodzi na scenę. Witamina C zawarta w cytrynie jest doskonała w walce z infekcjami i jest szczególnie ważna dla osób po 50. roku życia, ponieważ ryzyko infekcji wzrasta z wiekiem. Ponadto cytryna pomaga utrzymać Twoje ciało dobrze nawodnione i może nawet zapobiegać tworzeniu się kamieni nerkowych, co może stać się bardziej powszechnym problemem z upływem czasu. Dodanie cytryny do diety jest fantastycznym sposobem na ochronę i utrzymanie zdrowia. Przeciwutleniacze obecne w cytrynie są również potężnymi sojusznikami w walce ze stresem i starzeniem się. Pomagają utrzymać Twoje komórki w zdrowiu, co może nawet zmniejszyć oznaki starzenia się i sprawić, że będziesz wyglądać młodziej. Jeśli zaczniesz pić wodę z cytryną codziennie, zauważysz, że twoja skóra staje się bardziej promienna, a zmarszczki zmniejszają się, pomagając ci czuć się młodo przez dłuższy czas. Spróbuj włączyć te 4 owoce do swojej codziennej diety, ale zawsze z umiarem. Z czasem zauważysz niesamowite zmiany w swoim zdrowiu i samopoczuciu. I co? Podobały ci się te wskazówki? Daj nam znać w komentarzach, co o nich myślisz i podziel się tą historią ze swoją rodziną i przyjaciółmi. Jeśli podobał ci się film, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanału, włączając powiadomienia, aby nie przegapić niczego. Mam nadzieję, że te wskazówki zrobią wielką różnicę w twoim życiu. Do zobaczenia następnym razem.